If all of the kings had their queens on the throne, we would pop champagne and raise a toast to all of the queens who are fighting alone.
Nie będziemy wchodzić w tradycyjne związki. Co to znaczy, że ktoś jest dobrym materiałem relacyjnym?
Baby, you're not dancing on your own.
Po pierwsze, taka osoba nie ma żadnych wyzwań na poziomie fizycznym, na poziomie emocjonalnym, na poziomie mentalnym, na poziomie psychologicznym oraz na poziomie duchowym. Taka osoba na poziomie fizycznym jest ogarnięta, na poziomie mentalnym jest ogarnięta, na poziomie emocjonalnym jest ogarnięta. To znaczy, jeżeli chodzi o poziom fizyczny, że dysponuje swoimi własnymi zasobami. Przede wszystkim jest zdrowa jak ryba. Partner, który przychodzi do relacji i ma ogromne wyzwania zdrowotne, przewlekłe bądź skomplikowane, zawsze będzie ciężarem i ta relacja nie będzie równoważna. Jedna osoba będzie poczuwa